Dzień dobry, cześć Natalia.
Cześć Agnieszka.
Kawka, tudzież herbatka, bo właśnie dzisiaj sobie tak rozmawiałyśmy, że wcale nie zachęcamy do tych, którzy nie piją kawy, żeby pili kawę, może być herbatka, może być kakao. Co chcecie. Bez sugestii.
Forma dowolna.
Dzisiaj chcemy porozmawiać o hejcie.
<laughs>
Hejcie szeroko pojętym. Hejcie, zaraz Natalia powie, co to jest w ogóle ten hejt z definicji, bo każdy z nas rozumie go inaczej. I ja też mam do czynienia z tym, że jak rozmawiam z różnymi ludźmi, to jednak interpretacja tego, co to jest ten hejt i czy nie jest plotką, czy nie jest tymże samym, jest bardzo dwuznaczny często. Więc Natalia, zaczynaj od tego, jaka jest definicja hejtu.
Hejter. Ja wyciągnęłam hejter jako osoba, która już to robi, nie?
O, hejter, super, super, super.
Jest to określenie osoby, która publikuje w internecie agresywne, obraźliwe lub skrajnie krytyczne komentarze pozbawione rzeczowej argumentacji i wygłaszane pod adresem konkretnej osoby lub grupy osób. Więc taka jest definicja. I faktycznie dostaliśmy zapytanie już w sumie któryś raz. Natalia, jak to jest, przynajmniej u mnie tak było, jak to jest z tym hejtem, jak sobie z tym radzić? I na moim przykładzie mogę powiedzieć, Agnieszka, że jako hejtu takiego, jak tu jest w określeniu, czyli internetowego, nie mam. Więc jakby gdzieś faktycznie ktoś wspomniał, że gdzieś ktoś podpisał pod jakimś postem dawno temu i to gdzieś tam, no ale ja nie mogłam tego znaleźć, więc albo już ten ktoś to usunął, albo gdzieś to tam krąży, ale to była tam sporadyczna akcja.
Mhm.
Nie mierzę się z hejtem jakby w internecie. Nie wiem jak u ciebie, Agnieszka, jak to wygląda?
Wiesz co, ja też się nie mierzę z hejtem, jeżeli chodzi o siebie, natomiast bardzo często moi klienci z tym przychodzą i to też jest bardzo rozległy temat, nie? Więc jakby też nie chciałabym poruszać, dobrze, że mówisz, że o hejterze jako o osobie, a nie o hejcie jako hejcie, nie? Bo sam hejt to może być właśnie plotka, to może być brak odwagi, bardzo często za tym kryje się brak odwagi bezpośredniej komunikacji, nie? A hejter to właśnie, i to co z tej definicji jest dla mnie istotne, to osoba, która bardzo często albo w ogóle nie zna się na temacie, o którym pisze, bardziej traktowane to jest dla niego jako atak personalny, forma pseudoodwagi, zwłaszcza w internecie. Bo jeżeli taka osoba jest w stanie się skonfrontować z autorem i powiedzieć wprost, porozmawiać o tym, co jej się nie podoba, to jest to już zupełnie coś innego, nie?
To na pewno, to jest właśnie odwaga, nie, ale to już jest takie, no powiem tak jak tobie, no Agnieszka, tak, to czy tamto, ale to już taka jest krytyka bardzo konstruktywna, że coś tam z tego wynosimy. Ale wiesz co, przypomina mi się taka jedna rzecz, bo w moim przypadku mogę spokojnie powiedzieć, chyba każdy z nas ma, że ten hejt zaczyna się tak naprawdę od tego środowiska ludzi. Czyli jak się spotykasz, ta jakby ta niewinna plotka, gdzieś tam rozmawiasz z kimś na temat kogoś, kogo tam nie ma i potem zaczyna się takie niebezpieczne powielanie tego jakże głupiego nawyku, przepraszam za określenie, ale no, nie umiem tego inaczej, <laughs> no bo to jest po prostu głupie gadać o kimś, kogo nie ma. I ja jakby miałam taką sytuację, i to jest faktycznie no, fakt, jak pewna osoba, to jakiś okres czasu mijał i powiedziała mi: Natalia, wiesz co, jest tam taka osoba, która no ogólnie to do mnie przepada i tak mówi o tobie, no niemile nawet. No i tak, no dobra, jakby wtedy to tak wysłuchałam, a chociaż nie za bardzo wierzyłam, mówię, no ale coś takiego, nie wiem, coś się tam dzieje, mam uważać, nie wiem, <laughs> mam się gdzieś schować. No wiesz co, no i tak gdzieś tam wspomniał i ja jakby to zostawiłam, nie wierzyłam, bo tamta osoba, myśmy się co jakiś czas widzieli i ona była bardzo miła względem mnie. Więc ja jakby tak mówię, a dobra, może przesadzasz. I jak spotkaliśmy się znowu za jakiś czas, wyobraź sobie, że ona nagrała to, jak tamta osoba mówi o mnie.
Mhm.
I ta osoba mi to pokazała potem, czyli ta osoba nagrała, mnie mówi: Natalia, popatrz, ja ci muszę to pokazać. Skończyło się też tym, bo ja jej zapytałam, słuchaj, czy ty w ogóle zareagowałaś, bo tutaj nie chcę mówić, osoba mi to pokazała.
Mhm.
Wtedy na to, wiesz co, już potem tak, przestań mówić przy mnie o niej, bo ja się naprawdę z tym źle czuję. Ale to powiedział już po fakcie, powiedziała po fakcie, to nagranie było straszne. Bo faktycznie to było nagranie, tak jak teraz widzimy tam różne, to nagrywamy, nie wiem, policję czy coś, to było nagranie, jak on mówi i wyraża, ona się wyraża, ta osoba o mnie. Mi było tak cholernie przykro, bo sobie myślę, no mówisz tu tak pewnie, tak w ogóle
Zaciął się obraz. Ja nie wiem, czy on się zaciął tylko u ciebie, czy też u wszystkich, którzy nas teraz widzą, bo na pewno ja cię, Natalia, nie słyszę w ogóle, wiesz? Nie słyszę i po prostu obraz jest, stoi w miejscu.
Agnieszko, słyszysz? Nie słyszysz.
Wiesz co, teraz dopiero cię słyszę. Przez jakiś czas jesteś, obraz w ogóle jest w miejscu, a ja cię nie słyszę wcale, wiesz? Teraz dopiero.
No.
No i co robimy? Kontynuujemy.
No tak, bo nagrywa się dalej, nie?
No, nagrywa się dalej, no.
Słyszymy się. Ale w takim momencie to przycięło. <laughs> Kulminacja.
Popatrz, ale to wiesz, znaki, znaki, znaki. Wiesz, ważne jest to, powiedziałaś, że oczywiście, że ciebie to zabolało, bo wiesz, że ta osoba z jakiegoś powodu nie powiedziała tego bezpośrednio tobie. Czyli jakby, dlaczego ja mówię o odwadze i pseudoodwadze? Jeżeli ktoś ma odwagę powiedzieć ci negatywnie coś na twój temat, tak? To pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o tym, jak zarządzać komunikacją, a może na wizji jeszcze o tym nie rozmawiałyśmy, tylko tak prywatnie, ale jak ważne jest, że ja przyjdę do ciebie i powiem ci: Natalia, nie wiem, wkurza mnie coś tam, ale mówię ci to dlatego, że zależy mi na naszej relacji i chcę, żebyśmy coś z tym zrobiły, tak? Czyli żebyś ty, wiedząc, że coś mnie wkurza, żebyśmy razem usiadły i coś wymyśliły. Jeżeli ja ci tak powiem, no to ty nie poczujesz się źle przez to, prawda? Nie poczujesz się.
Mamy jakiś cel.
Chociaż tak, bo ja ci tłumaczę, po co ja to robię i mam odwagę powiedzieć to do ciebie, a nie do 15 osób postronnych, które i tak nie załatwią tematu. Więc tak jak powiedziałaś, jeżeli przy mnie dzisiaj, do mnie przychodzą osoby, nie wiem, jacyś znajomi i zaczynają obrabiać tyłek, że tak powiem brzydko, innym ludziom, to pytam się, po co mi to mówisz, tak? Bo po pierwsze, ja nie jestem zainteresowana, po drugie, wiesz, cel jest zazwyczaj kompletnie bezmyślny, bo go nie ma, czyli ta osoba nie wie, dlaczego to mówi.
Mhm.
Mówi, bo może myśli, wow, będzie nas więcej do obgadywania, nie? Zrobię jej czarny albo jemu czarny PR. Nie wiedzą, co robią tej osobie, której tu nie ma i że robią jej krzywdę. I mimo, że bezpośrednio, wiesz, jakoś tak za często albo z jakimś takim znacznym hejtem się nie spotkałam, z hejterem się nie spotkałam, ale ja też taka jestem, wiesz, że jak coś się zadziało, to ja to szybko wycinam z głowy i się tym nie karmię. Nauczyłam się tego, ale gdyby tak się stało, to ja bym o wiele bardziej ceniła sobie taką osobę, która by przyszła i powiedziała mi to wprost, niż że taka osoba siedzi koło mnie, przyjaźni się ze mną, spotyka się ze mną, uśmiecha się do mnie, a tak naprawdę obrabia mi tyłek, gdzie się tylko da. Czyli taka nieszczerość i z taką nieszczerością można się niestety spotkać w każdym momencie naszego życia, bo być może nie wiemy, czy nasi przyjaciele są prawdziwi, Czy oni mają odwagę, jeśli coś ich w nas wkurza, przyjść i nam to powiedzieć?
No właśnie.
To jest ta odwaga powiedzenia bezpośredniego, a odwaga pseudo, o której mówiłam, to jest napisanie. Czyli z jednej strony być może teraz te czasy pandemii, ale myślę, że zawsze tak było, że takie osoby, które mało wiedzą, żadnych konkretów nie napiszą, tak? Spowodują atak personalny, to będzie takie pseudo odważne, bo on odważył się napisać o tym. I jakby z pewnych obserwacji moich i badań wynika, że często to są osoby, które siedzą w domu, są samotne, nie mają rodziny, nie mają zbyt wielu problemów, ambicji i one nie mają też z kim o tym porozmawiać, więc co robią? Piszą. Jak napiszą, to wiedzą, że jakby nikt ich nie odkryje, nikt do nich nie przyjdzie, nikt z nimi nie porozmawia, tak? Czyli nie do końca biorą za to odpowiedzialność. Wkładając kij w mrowisko, pisząc coś, też narażają się na różne interakcje, tak, zwrotne, bo my możemy różnie na to zareagować. Czasem jest to niebezpieczne. Ja staram się w swoich wypowiedziach być neutralna, zwłaszcza jeżeli coś robię publicznie, bo ocenianie jest złe i ja go nie lubię. Co nie znaczy, że nie robię tego czasem, bo jestem tylko człowiekiem i czasem zdarza mi się, że ocenię, jasne, ale nie mam złych intencji, pracuję nad tym cały czas i jeżeli ktoś decyduje się być osobą publiczną, jakkolwiek, a teraz Facebook, Instagram i wszystko inne sprawia, że połowa ludzkości jest osobami publicznymi, to po prostu zwracam tylko uwagę na to, czy to, co wrzucę właśnie, nie będzie kontrowersyjne na tyle, żeby polała się fala hejtu. I tyle. I tyle mogę zrobić ze swojej strony, nie?
Pytanie się zasuwa takie jedno, Agnieszko. Tak szczerze mówiąc, to jest pytanie w sumie do wszystkich ci, co czy piszą, chociaż bardziej do tych, co mówią. Faktycznie, co masz na celu, mówiąc o kimś? Ja mówię też często, bo to nie, jak wracając do tego, co powiedziałaś,
Tak, tak. Mhm.
po co mi to mówisz? To jest jedno, wiadomo, że to ludzi tam gdzieś tam boli, nie? Jeżeli dasz argument, okej, bo chcę znać rozwiązania i to gdzieś tam robimy prywatnie, w porządku. Ale jak robisz to na tyle często, jest coś takiego, że zaczynasz odpychać od siebie pewnych ludzi. Jest coś takiego, Agnieszko, na pewno każdy, ty też masz, że jeżeli ktoś mówi raz, drugi, piąty, dziesiąty o tej samej sobie non-stop, to w pewnym momencie już masz, dobra, ja nie chcę już z nią gadać, bo ona znowu będzie, już nie mówiąc o tym, że aha, czy jak ja wyjdę, to ona mnie obrabia, nie?
Tak, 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 tak.
Ale moje pytanie jest do tych osób, które to robią, po co ty to robisz?
Mhm, tak. Mhm.
Czy naprawdę jest na tyle mało odwagi, żeby w tych jakże pięknych czasach i takich czasach bardzo Jeżeli chodzi o te możliwości telefoniczne, tak? Mamy samochody już, no, to są czasy fantastyczne pod względem zadzwonić raz, podjechać i pogadać i powiedzieć wprost, wiesz co, Natalia albo tam Agnieszka, zrobiłaś to czy tamto, uważam, że robisz to źle, jakkolwiek, powiedz to. I może się okazać, że ja nie mówię, że ta osoba druga ma się wybroniać, tylko że może nagle się okazać, że zobaczysz drugą kamerę, czyli tą kamerę, która to tyczy, ona ci powie, dlaczego to robi i się może okazać, że to ty jesteś w błędzie. Krytykujesz ją za coś, bo ci się to nie podoba, bo nie wiem, to nie twoja branża, bo to nie twoje środowisko, bo to nie twoje towarzystwo, to nie twój charakter, bo nie wiesz.
Bo nie wiesz, bo bardzo często po prostu masz małą wiedzę na ten temat, nie? Ludzie naprawdę mają tendencję do oceniania, oceniania subiektywnego, oceniania z braku wiedzy, jakby nie potrafią popatrzeć szerzej na coś, nie? I też właśnie mówiłam Ci wcześniej, że moja koleżanka, moja znajoma oceniła filmiki, nie wiedząc, po co ja to robię, dla kogo ja to robię, jaki jest tego cel i że moja grupa odbiorców właśnie inspiruje się taką formą, nie? Ktoś nie wie i ocenia. I niech sobie ocenia, jeśli potrzebuje, jeśli coś mu to robi. Tylko najczęściej te osoby nie wiedzą, po co to robią. Nie? Nie wiedzą, co im to daje. Właściwie nic im to nie daje. Po prostu sobie ocenią, ale oceniając do kogoś, a nie do tej osoby, no robią jej krzywdę, tak? I to jest nie fair według mnie. Po prostu.
To jest nie fair, to jest krzywdzenie, ale to jest właśnie, bo to jakby rozpoczynasz w pewnym momencie lawinę. To myśmy kiedyś zaczynały taki, bo jest jeszcze ten hejt, bo chcę do tego podpowiedzieć, to na pierwszym odcinku, jak opowiadaliśmy i zaczęłyśmy naszą przygodę, to ja wspomniałam o tym, że mam męża i nie mam dzieci. I faktycznie polała się lawina, że jak ja nie mogę mieć dzieci, albo po co, to w ogóle, nie? I już, ale ten hejt był słowny. I ja mówię, Boże, naprawdę przeszkadza ci to na tyle, tylko to dochodziło ze mnie od osób trzecich i tak dalej. I to było bardzo niemiłe. Ja już inaczej do tego podchodzę. Mówię, no dobra, no trudno, jak potrzebujesz. Się śmieję, że trochę interesują się moim życiem, zaglądają, to znaczy, że mam takich ochroniarzy, no fajnie. <laughs> Znaczy, że jak zniknę z powierzchni, to będą mnie szukać. No tutaj trochę taki, <laughs> przepraszam, ale zobacz, uważaj, bo teraz nie wiesz, jak wygląda na przykład dzień danej osoby.
Nie, fajnie, że to mówisz.
To, że nie ma dzieci, albo to, że ma jedno dziecko, albo to, że ma piątkę, akurat tu uderzyłam w ten temat. Jeżeli naprawdę uważasz, że nie wiem, przeszkadza ci to, to zadaj jej to pytanie, Natalia, bo ja nie usłyszałam nigdy takiego pytania. Niestety nie usłyszałam personalnie.
Mhm.
Smutne? Nie wiem, no wiedząc o tym, że niektórych to boli, wolałabym to usłyszeć i zobaczyć cztery oczy i jakby ktoś mi powiedział, Natalia, dlaczego nie masz dzieci? A dlaczego to i tamto? Naprawdę, ja nie mam z tym problemu. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, to proszę bardzo, możemy porozmawiać. Tylko niestety najwyraźniej odwagi, ale miałam znaczy mam ją nadal.
Nie pytają. Pytają.
Jak?
Nie pytają.
Nie pytają. <laughs> Szkoda. Bo ja uwielbiam, jak ktoś mnie pyta, tym bardziej, że możemy wtedy fajnie się, zawsze jest z każdej rozmowy można wyciągnąć coś dobrego, zresztą wspominałaś o tym.
Jasne, jasne.
100%. Mam koleżankę, która w chwili obecnej już ma dwójkę dzieci, ale jest starsza ode mnie. Nie miała długi czas dzieci, ale to była jej decyzja i teraz wyobraź sobie, że ona, to w ogóle tam dosyć mocno przebiegało, ale nikt nie wiedział o tym, że ma chorych rodziców. Na tyle mocno chorych rodziców, że musiała się nimi, znaczy musiała, chciała się nimi opiekować i oni z mężem zdecydowali, że teraz priorytetem będzie to i to. Fakt, mama nie żyje, został tylko tata, ale ona mówi, że to był najpiękniejszy czas, najlepszy czas i zrobili wszystko, żeby było po prostu jak najlepiej. Nigdy się z tym nie afiszowała. Ja nawet, powiem szczerze, nie wiedziałam o tym, że aż tak było źle. I faktycznie ona mówi, no było mi przykro, jeżeli ktoś mnie oceniał przez pryzmat, że nie mam dzieci, bo ty jesteś wygodna, bo co, bo wstaniesz, bo to, bo tamto, bo pracujesz i nie musisz biegać, ale nikt nie pomyślał chociaż przez sekundę, kurczę, a może ona ma coś, czym zajmuje się, patrz, akurat w jej przypadku rodzice, gdzie ona musiała tak przeorganizować swoje życie, że wjeżdżała rano, szła do pracy, potem po pracy znowu wjeżdżała, bo trzeba było się opiekować. Naprawdę tam było, czas ich był bardzo zapełniony, więc ten moment tych dzieci w ogóle nie wchodził w grę. I teraz ludzie...
Zawsze jest drugie dno, zawsze jest drugie dno, zawsze ktoś ma swój powód, nie? I my możemy oczywiście wziąć i stereotypowo pomyśleć, że jak ma dziesiątkę dzieci, to pewnie patologia.
Dokładnie.
Wcale nie musi tak być.
Właśnie, w drugą stronę, nie?
Wcale nie musi tak być, tak? Bo tak jest być może w większości przypadków, ale nie każdy przypadek jest taki sam. Ja teraz z beczki biznesowej z kolei prowadzę bardzo dużo warsztatów w biznesie i tam <laughs> potem się spotykam czasem z tak, ja mówię jako jedna osoba, do powiedzmy kilkunastu osób. I zdarzyło się, że ktoś powiedział, ale Agnieszka powiedziała, że, a druga osoba powiedziała, ale nie, bo Agnieszka powiedziała zupełnie co innego. I chodzi o to, że ile osób, tyle interpretacji, nie? Agnieszka była jedna i mówiła w jeden sposób, ale tyle, ile osób było na sali, każda z nich wyciągnęła coś innego i być może skupiając się na jednym fragmencie, nie usłyszała tej drugiej części.
Mhm.
Tak będzie zawsze. Choćbyśmy nie wiem, jak się starali mówić poprawnie i znać te techniki, tak, które my znamy, Natalia, my wiemy, jak się komunikować, wiemy, jak powiedzieć feedback negatywny, ale jesteśmy ludźmi i czasem mamy prawo też emocjonalnie zareagować, tyle że wiemy też, jak tą emocją później zarządzić, żeby to naprawić, nie? I to bym chciała też przekazać wszystkim, że jeśli chcecie kogoś skrytykować, zróbcie to, nie ma w tym nic złego, jeśli to wam naprawdę przeszkadza, ale lepiej jest powiedzieć komuś komplement albo zamienić to w komplement. Czyli jeżeli masz ochotę powiedzieć komuś coś miłego, powiedz to natychmiast, bo to będzie miało dużą moc i dużą wartość, będzie emocjonalnie odczuwalne. Jeśli masz ochotę kogoś skrytykować, prześpij się z tym i poczekaj do rana, bo być może rano stwierdzisz, że w ogóle nie chcesz tego mówić, to raz, a dwa, jeśli stwierdzisz, że chcesz to mimo wszystko powiedzieć, to powiesz to w konstruktywny sposób, mniej bolesny,
Mhm.
bardziej efektywny, po prostu.
Jest takie zadanie, które w sumie każdemu polecam w każdym momencie. Ja często jego wykorzystuję, nie jest łatwe. To jest 90 dni bez krytykowania. I jest to wyzwanie, ale to 30, zacznijmy od jednego dnia. <laughs> W ogóle nie krytykujesz. Gdzie jest to jeszcze taka odnoga? Nie krytykuj tej osoby, którą zawsze by jednak ktoś zrobił. Ja już powtarzałam, że mój tata zawsze powiedział, zawsze mów o kimś dobrze. Więc ja mówię faktycznie, znajdź nawet w tej osobie, której teraz myślisz, że bo każdy z nas ma gdzieś taką osobę, którą na pewno by powiedział coś nie okej, to zamień to na okej, na coś dobrego. Po prostu i to jest jedna osoba, więc to jest praca nad jedną, ale potem życie, te 90 dni, taki sprawdzian, 90 dni bez krytykowania, nie wiem, ugryź się w język, albo za każde skrytykowanie włóż sobie do skarbonki coś, nie wiem, znajdź sobie metodę, ale jest to coś, co na pewno pomaga potem, tak bardzo wymóżdża na zasadzie, że jak się już z kimś naprawdę widzisz, potem to wow, w ogóle jak pięknie, jakby ta pogoda jest dla ciebie tak fascynująca, że <laughs> cała reszta już jakby to plotkarstwo, które no niestety jest tutaj dosyć mocno popularne, idzie w otchłań całkowicie i to polecam spróbować. Zacznij od jednego dnia, dwa, zobaczysz ile razy będziesz musiał się cofnąć, ale potem na ile efekt daje taki naprawdę wow. Także to myślę, że to tak od nas.
Ja myślę,
Temat no, potrzebny. Ja uważam, że dzisiaj o tym trzeba rozmawiać, ale my tutaj uczymy, żeby gdzieś tam uczymy, inspirujemy na zasadzie, żeby zawsze znajdować to dobro, to rozwiązanie, to pytanie i to poprzez wszystko zaczyna się w dobrą stronę wszystko rozwijać, więc pozytywnie.
każdy ma swoje dobre strony, każdy. Nawet jeśli kogoś bardzo nie lubię, to sobie a muszę, jestem na niego skazana z jakiegoś powodu, współpracy, rodziny i tak dalej, to sobie mówię tak, nie lubię tej osoby, Jest inna.
Oj.
Na pewno jest cudowna, ale przede wszystkim jest inna niż ja i po prostu ma inny system wartości, nie? I tyle. I koniec.
Mhm.
I tak sobie z tym radzę.
I już jest łatwiej.
Sobie z tym radzę. Czyli szukać pozytywów, one są. Trudno, kiedy jesteśmy wkurzeni na kogoś, ale one naprawdę są. I patrząc przez ten pryzmat, naprawdę emocje negatywne szybko potrafią opaść.
Zgadza się.
Cytacik jakiś na koniec?
Tak, cytacik. To jest piękne i myślę, że jak sobie to tak będziemy wkładać, myśleć o tym, to przede wszystkim jest coś takiego jeszcze, że czy byśmy chcieli to dostać, nie? Zamienić się szybko rolami, czy to, co daję, czy chciałbym odebrać. Cytat jest taki. Podnoś swoje słowa, a nie głos. To od deszczu rosną kwiaty, a nie od grzmotu. Rumi.
Piękne, wiosenne.
Ma takie, naprawdę można, nie?
Super.
Kwintesencja.
Super. I z tym Was zostawiamy. Dzięki bardzo, Natalia, i do następnego razu. Miłego dnia.
Dziękuję, Agnieszko. <laughs> Miłego.
Dzięki.